Gratuluję kapitanowi zespołu i całemu zespołowi dobrej gry, gratuluję trenerowi. Gratuluję przede wszystkim jednego, tego, że zespół Dąbrowy Górniczej wytrzymał niesamowitą dyscyplinę zagrywki. Rzeczywiście wykorzystały do maksimum wszystkie słabe punkty mojego zespołu, robiły to bardzo konsekwentnie w przeciwieństwie do dziewczyn, moich dziewczyn, które miały określone zadania i niestety im ten element nie za bardzo się udał. W związku z tym dziewczyny z Dąbrowy miały ułatwione przyjęcie zagrywki, no i łatwiejsze rozegranie, a stąd skuteczniejszy atak. Myślę, że bardzo ważny mecz dla obu zespołów. Niewykorzystana szansa mojego zespołu po dwóch zwycięstwach w pucharze. Wydawało się pewnie niektórym zawodniczkom, że również i tutaj będzie zwycięstwo. Okazuje się, że nie można nikogo lekceważyć, bo zespół Dąbrowy to zespół bardzo waleczny i chcący wygrywać. Wtedy, kiedy musi wygrywać, wygrywa to, co jest najważniejsze. Tyle.
Panie Wiesławie, to był chyba najważniejszy.